No cześć! Ja jestem Shomi, a w dzisiejszym odcinku Among Us z Brygadą.
Ej, Shomi, co się stało z twoim głosem?
Nie wiem, ale zostaw lajka, suba i lecimy.
Siemaneczko, jest ze mną moja brygada.
Dzień dobry.
Hello.
Runda pierwsza.
Powodzenia.
No i znowu nie jestem. Szkoda. Zabawiłbym się troszeczkę. Amatorka leci, zadanie zrobi. Chodź na obok. Amatorka. O. Chodź no.
No kurna, no.
Co się stało?
Olek, y, wytłumacz mi to, czy użyłeś Wenta?
Co? Nie, robiłem questa u góry.
Jak? Co?
No tak.
Gdzie widziałeś Wenta?
No, mogę powiedzieć?
W Weaponsach.
No w Weaponsach byłem cały czas i robiłem questa tego u góry, te, to jest przesyłanie danych tam, gdzie jest.
Tam co jest, co jest tam? Pytaj dalej.
A nie chcę nic temu mówić, ale jedna osoba nie żyje, więc...
Powiedział. No tak.
No tak, ale...
O.
Ale, ale to zebranie nie ma sensu aktualnie, bo...
On,
Czemu nie ma sensu?
No bo nie wiadomo, gdzie zginął nawet.
on po, ale... Powiedział, że reaktor chyba.
A powiedział, gdzie
W
Aha, no nie
zginął wojaki właśnie.
reaktorze wojaki, prawda?
mówił.
Powiedział w reaktorze, że trup jest.
Ale właśnie we, w Weaponsach widzi...
Mi chodziło o Wenta, ja nawet powiedziałem.
On emergency zgłosił.
A, Wenty.
Mu chodziło o Wenta, czy użył.
Aha.
Ale on nie zgłosił, tylko kliknął guzik.
Czyli nie wiadomo, gdzie jest ciało.
Mhm.
Mm.
Nie, no ta, ta. No ja robiłem test.
Ale widziałeś go na sto procent, jak wyskakuje?
Coś...
Pra- najprawdopodobniej.
No to jak?
Ale najprawdopodobniej to
Najprawdopodobniej, no.
No, no, no,
nie jest
Wiesz, że,
właśnie.
argument, no.
że robiłem questa i ten.
Śmieje, nie. Zależy, to jest podejrzane.
Dobra, pytanie szybkie, bo mamy siedemdziesiąt sekund.
Kaj to jest podejrzany, bo on
Po kolei.
Czemu jestem podejrzany?
się śmieje. On się śmieje.
Po kolei.
No nie...
Amatorka, gdzie byłeś?
Ja byłem, ja byłem...
Gdzie skończyłeś? Po kolei, amator.
No Filip?
Elektryk, tak?
No, razem z tobą i z Małpą.
Ja byłem z Matim w Medbayu. Ja byłem z Matim w Medbayu.
Kto powiedział, że w reaktorze? Filip, tak?
Nie, ja powiedziałem, że jestem...
Ciało.
Nie, to... to ja...
Ciało powiedział, że
Tak,
No
zgłosił ktoś jest w reaktorze.
mówił.
No nie, nikt nie zgłosił ciała.
Idziemy teraz wszyscy spra- Ale on powiedział, że tam zgłosił, a nikt nie
Słyszałem, że
Ale nikt nie
zgłosił.
Wojaki tak powiedział.
zgłosił ciała.
Idziemy zobaczyć, czy jest w reaktorze.
Ale Filip mówił, że w reaktorze.
Bo słyszałem, że Wojaki tak powiedział.
Ale...
Mogę...
Idziemy wszyscy na tej rundzie.
Ja nic nie mówiłem, człowieku, mi chodziło o Wenta.
Kto jest za?
A
Ale
Kto jest za pomysłem?
pierdol...
co to jest za...
Ja idę.
Bardzo chętnie. Do reaktora, tak?
Ale...
Tak.
Wszyscy do reaktora idziemy zobaczyć, czy jest ciało.
Chyba skip.
Skąd on widział, że ciało jest...
Ale ciała nie będzie nawet. Jeżeli runda się skończyła, to ciała nie będzie już przecież.
A właśnie.
Ty jesteś jakiś...
Chyba nie będzie ciała jak się ten...
Ale zosta- zostaje ludek, nie?
No nie.
Nie, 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 nie. Nie.
Zawsze dzieciaczek zostaje, jeżeli ktoś ma mapetkę.
No nie. Ale nie ma.
Zależy czy... A, a on ma mapetka? Patryk nie ma.
Ale mogę wam
No nie ma.
Nie.
powiedzieć...
Aha.
No ja nie powiedziałem, że kill jest w reaktorze, tylko usłyszałem tak od Wojakiego. Nie wiem, weźcie, słuchajcie,
Ja też tak.
Jak, jak?
naprawdę.
Przecież Wojaki był w kafeterii i ponoć widział mnie, którego
Ja myślałem, że tak
No
wyskakuje z wenta.
powiedział.
właśnie, nawet ci Olek to tłumaczy w tym momencie.
Dobra, gramy.
Ej, co?
Nie, no nie, nie da się sprawdzić ciała niestety. Myślałem, że się da. To jeszcze mam w weaponsach. Sabotaż. Amator skończył sabotaż. Czyli my już wiemy, kto jest. A zostaje tylko mapę, tak jak mówiłem. Czyli zobaczymy, co oni tu zdecydują.
Gdzie ciało?
Gdzie ciało?
Ciekawe jest.
Jest ciało między, jak się są, kurna, jak się idzie e, przy, przy strzelcy.
Dobra, mogę coś powiedzieć?
Żółwie?
Na pewno to nie jest um, ja, Timmy i Skoczna. Na pewno.
No ja byłem na kamerach.
A skąd czemu nie?
Ale
Może self-report?
Nie, bo
czemu?
No, jak self-report?
Skoczna przed sekundą wychodziła, nie mogła zabić.
Przecież szłam sobie teraz
No tak, no i mogła
Ale
dopiero z
zabić od razu.
to poczekaj, to nie
admina do
Nie, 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 nie
dobra.
nawigacji robić zadania.
mogła zabić.
Człowieku.
Ja byłem na kompletnie drugiej stronie mapy, byłem na kamerach.
Wiesz czemu? Wiesz, Mati? Bo by nie robiła tego, tego...
A widziałeś kogoś może na kamerach?
Ale u mnie, u mnie na Shieldsach...
Tam są kamery czy nie ma?
Znaczy, byłem, wchodziłem na kamerę, co nie? Nie, nie, nie wszedłem w ogóle na kamerę, nie robiłem.
Ale powiem tak, u mnie, patrzyłem na Shieldsy, dwie osoby były.
A gdzie ciało jeszcze raz?
Gdzie? Ja byłem w korytarzu, a gdzie było ciało jeszcze raz?
No, ale poczekaj, skoczna.
Był, kto był w Shieldsach w takim razie?
No, kto był w Shieldsach?
Ja byłem kafeteria.
Shields?
Albo w Wencie ktoś siedział.
O, albo będzie.
No, byłem na tym, na Upper Engine.
Bo ja gdzie byłeś?
A amatorka?
Między security.
Ja kafeteria skończyłem.
Ktoś potwierdzi, czy nie?
Chyba nie.
No ja byłem sam, więc...
Widziałeś się z kimś, albo nie wiem, coś.
Ja jestem czysty, bo byłem w Medbayu i się skanowałem. Mati mi to potwierdzi.
O, ja przechodziłem obok Medbaya, ale...
Ale ja, nie widać, czy się skanujesz, ale wydaje mi się, że się skanować, bo idealnie ci podeszła postać.
Nie no, skanowałem się na pewno.
No tak, ale nie widać.
Widać tego?
Nie
Jak sam.
No tak, bo wyłączone są visual taski.
widać, może tego nie używałem, nie? No, to jest włączone.
Okej.
Ale, ale i tak widziałem, bo idealnie na środek ci postać poszła. A sam byś takiego movementu nie zrobił, bo się nie da.
No.
Tym dźwiękiem.
No ja byłem druga strona mapy, to nie wiem.
No.
Widziałem, że też robiłeś tego samego taska, co ja robiłeś.
Nie, ja bym, ja bym, ja bym wygłosował, ja bym wygłosował Wojakiego albo Kajta. Bo jak
Też tak myślę.
Czemu mnie? Ale ja byłem w ogóle po
I, i wojaki
A
Dlaczego
drugiej stronie
najbardziej
mnie?
mapy.
amatorka? Co z amatorką?
wojaki.
mogę wam powiedzieć, jak, bo jak nie wygłosujemy, to mamy przegraną od razu.
A co z amatorką? Czekajcie, co z amatorką?
Też.
Ja byłem nawigator, w O dwa robiłem, w nawigator robiłem taska, w O dwa robiłem taska, później poszedłem na weapons do kafeterii.
A wojaki, wojaki, ja mam wojaki szczerze,
Ciekawe,
Wojaki,
poszedł.
ciekawe,
Ja
wojaki, gdzie byłeś?
ciekawe, ale kłamią, kuźwa mać.
też Wojaki, ja też, ale bo to co mówi Wiktor, to może być...
Właśnie na przykład nie wiem.
A wojaki poszedł na dół, do storage'a poszedł i nie wiem co.
Nie.
Wojaki, gdzie byłeś?
No. I też blisko killa, nie?
Gdzie skończyłem?
Mhm.
Tak.
W Lower Engi- Engine.
Nie podoba mi się to.
No też tak.
Się to nie podoba?
Mi też.
Wiesz, można powiedzieć, że skończył tu, ale dziewięć...
No bo nikogo tam nie było, każdy
A ja daję
Tylko.
powiedział.
Wojakiego, ja Wojaki.
Dobra, ja daję wojakiego.
No jaki?
Wojaki.
Wojaki. Ja bym później zagłosował w Olusia.
Dobra.
G G.
To czemu?
<laughs> Już nie będzie czasu na
Aha, co?
Bo on był na...
głosowanie, nie?
Dla mnie on na początku gry był podejrzany.
A.
Dobra, cio.
Ja mam jeszcze jakieś zadanie? Chyba wszystkie skończone, nie? Wszystkie skończone. Amatorka. Skoczna mapka pójdzie? Kaito i amatorka jest. Ja już o tym wiem, oni jeszcze tego nie wiedzą. Filip Boss i skoczna została. Jak się będą trzymać razem, mają szansę. Tu już jest ciało.
G G!
Wiedziałem, wiedziałem!
Ja pierdolę, skoczyłeś tam do tego wenta.
Nie wiem, ja nawet nie błędę ani razu.
Koniec, ale was
Wiedziałem,
Byłeś w wencie.
porobili, nie?
wiedziałem, że Kajto.
Ale mądry.
Wiedziałem, że Kajto, kurna, po prostu wiedziałem.
Hi, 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 hi. Hi, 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 hi.
Od
A jeżeli ty chcesz wziąć udział w odcinku, zaglądnij na magiczną krainę mojego Discorda. Tam dowiesz się więcej. A teraz runda druga.
Tragedia.
Tak jest, moi kochani. Teraz czas na mnie. Czas na mnie.
Kaito. Jimmy, amatorka. Tu są wszyscy. Oj kuźwa. Za wcześnie se sabotażowałem. Tu chcę ich odciąć. No tu na kamerze kurwa nawet. Nie, nie ma nikogo. Jak tu zagrać? Jak tu zagrać, nie?
Dobra,
Gdzie ciała?
Nie.
Shomi, co tam robiłeś?
Eee,
Czyli jednak złe
Czyli...
już mówię, ej, co ja tam robiłem?
podejrzenie.
Ej, właśnie weszłem w tym samym momencie, już miałem zgłaszać, tak? Ale to tu było ciało tutaj w tym, tak?
Mm, W
Tak,
W Upper Engine'ach, tak?
Upper Engine, no ja z reaktora
bo...
Ale ja weszłem dosłownie w tym samym momencie i mnie Patryk widział z admina, robiłem zadanie przy Trigo Dragonie, więc...
poszłam.
Ta, ja ciebie też widziałem.
Ja już chcę powiedzieć, że to nie jest małpka.
Więc ja dopiero wchodziłem w tym samym momencie.
To nie jest małpka na milion procent, bo ją przed chwilą widziałem, jak wchodziła tam do góry. Na milion...
Małpka, czy to był self ten? Nie wiemy, ale...
Nie, mówię, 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 że nie jest, bo ja byłem z nią na reaktorze.
No przecież byłam na reaktorze, nie?
Mam
Aha, czyli nie, dobra.
Kajto, Kajto też nie jest.
Czyli save raczej nie.
Y, jako jeden impostor nie jest Kajto, bo ciągle też niedaleko mnie był.
Nie, słuchajcie, podajcie swoje, podajcie, gdzie jesteście?
Ja długo chodziłem z małpką, więc też.
Gdzie jesteście?
Y, elektryk.
No ja z małpką już miałem zgłaszać,
Admin.
No to wiem, to wiem, ale gdzie jesteście inni?
dosłownie w tym samym momencie. Weszłem.
Gdzie inni są?
Szczerze mówiąc, nie pamiętam. Chyba do Elektrika wchodziłem, bo tam mam
Mi...
On nie
jednego.
Ta, ta, ta chyba ze mną, nie?
pamięta gdzie był, tak? To dobrze.
Dobra, no
No, no, no.
Y, Ja byłem z adminem i dwie osoby,
Teamy.
Nie ma, <laughs> serio nie
dwóch podanych.
Ja w adminie byłem.
pamiętam.
W adminie był,
Ja też właśnie nie pamiętam.
w adminie był Patryk i amatorka.
Dobra.
To, to jest wojaki jak coś.
To ciekawe, że ta
To jest
No
dwójka nic nie pamięta i
wojaki.
od razu.
razem wchodziła.
No nic nie, no, no, no.
Poddajcie się w końcu ode mnie, co grę mnie
Nie!
Czemu Patryk i amatorka?
podejrzewacie.
Cicho, cicho. Czemu Patryk i amatorka?
Nie!
Byli w adminie.
Byli w adminie.
No dlatego mówię.
No, razem z tobą, mordo.
Podczas kiedy robiłem taska.
Ale oni byli ze mną, więc kurczę też oni tak nie do
Ale mogę wam coś powiedzieć?
Ej, co?
końca. Ale mogli wejść.
Gdzie ty byłeś?
Ja byłem, robiłem zadanie, wchodził Patryk w sumie.
Wiecie czemu wojaki?
Ja tylko widziałem, jak Patryk...
Pies, niech powiem.
Cii, cii, Ja tylko widziałem, jak Patryk wchodzi do kafeterii.
Ja, ja byłem z wami, P- Patryk i poważny
Mhm.
Od której
ten.
Ja bym,
strony?
Ja idę po kolację.
ja bym
Właśnie, od
Od góry.
skipnął, bo to jest dopiero pierwszy...
której strony
Czy może
Ej, pie, to jest...
szedłeś do tego Medbaya?
od góry, w sensie od dołu.
To jest pierwszy dead, więc skipnijmy, nie?
Też tak myślę.
Bo to jest za wcześnie.
Jest już. No, nic się takiego. Cały czas tam chodziłem.
A klirujecie Patryka?
Jeszcze ktoś skipować? Patryk? Nie wiem, Patryk wchodził wtedy, kiedy ja wychodziłem, więc mógł
Oduj.
Madbat?
stamtąd wracać, nie?
Co to jest Madbat? A, Medbay, dobra. Do Medbaya.
Do Medbaya chciałeś iść, a ja skończyłem w Medbayu.
Dobra, gramy.
Chciał, no, no to chciał iść, no dobra.
Koniec rozmów.
Nie mam jak, dwóch awkuję, nie? Trafiłem go? O nie.
Dobra, dobra, ja wiem kto jest, wiem kto jest, czekajcie.
Dobra, kurwa. Ej, proszę cię.
Wiem kto jest. Shomi jest, Shomi jest, Shomi jest.
Pomarańczowy, no właśnie wentował przy mnie.
Do Wenta. No, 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 do Wenta wskakał.
Wentował przy mnie.
Shomi nie wiem co w ogóle.
Wentował przy mnie, a na
Ja, ale jak ja?
No ty, chłopie, na kamerach cię widziałem.
weapons, a weaponsach. A ja widziałam ciebie, bo szłam obok.
Ale, ale to nie, to nie byłem ja przecież.
No jak nie ty?
To byłeś ty, był żółty wszedł do
Ej, stary, ja byłem w adminie.
Mhm. No bo tepnąłeś tam.
wszedł do wenta, chłopie.
A nie, nie było, ej, nie
Wentem.
Nie był...
wtepnąłem, człowieku. A jak się
Wentem, nie.
Chłopie.
przebrał? A jak się przebrał za
Shomi.
Kto cię przebrał?
mnie?
Żółty wszedł do
Twój stary.
Ej,
wenta, moi drodzy,
Shomi, nie kłam.
no ja nie wierzę,
a
Byłeś admin.
no przecież.
obok w weaponsach od razu
Shomi.
Ej, ale mógł się przebrać, jest sto
jest pomarańczowy.
Ej!
procent na to, że jest jeden, który się przebiera,
Nie mógł się przebrać.
Ale
naprawdę.
Nie mógł się przebrać.
Shomi, w adminie nie byłeś, bo ja byłem.
Dobra, to wyrzucajcie, wyrzucajcie.
Dobra.
Nie ma problemu, rzuć, wyrzucajcie.
Shomi, Shomi, poszłaś?
Dobra, wyrzucamy go.
Nie byłeś w adminie, bo ja tam doszłem. Pod koniec.
Gdzie doszłeś?
Do admina i ciebie nie było.
Nie było cię w adminie.
<laughs> Gdzie doszłeś?
Byłem.
W pokoju, to chusteczka.
Nie, był, nie było cię w adminie, byłem w adminie, nie?
Do pokoju doszłem, bo miałem kolację, no i...
A byłeś przy komputerze?
Tak.
Nie, niemożliwe, no ale nieważne, to wyrzucajcie,
No byłem.
<laughs>
wyrzucajcie. Easy.
Dobra, wyrzucamy go.
No byłem przy komputerze, właśnie jestem.
Easy, easy lose.
Ja siebie zreportowałem, nie wiem, co trzeba mówić. <laughs> Jak dla mnie ja jestem.
No niestety nie poszło, nie? Nie pyknęło. Czy wojaki to ugra? Teraz zabijaj, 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 zabijaj. Zabijaj, kurwa, zabijaj.
Medbaya zamknij, kafeterię zamknij. Elektryk odetnij, to odetnij. Tak jest. Sabotaż. Uciekaj stąd, uciekaj, uciekaj, nie wracaj tam, nie wracaj tam.
Hmm.
Ale...
Gdzie?
Powiem tak. Timmy. <clears throat> Właśnie znalazłem go na kamerach. Security. Ja, mm, wchodząc tam, miałem się z Patrykiem. Patryk, czy masz coś na swoje
Uuu.
Gdzie ciało, a nie.
usprawiedliwienie? Wy, mia, miałem się z nim w Lower Engine.
Ciało gdzie?
Trochę podejrzane.
No w, no na kamerach, na kamerach y, byłem w Electricalu, z- znaczy przechodziłem obok Electricala, tam nie, nie wchodziłem do niego. Zrobiłem sobie tę taska w Lower Engine, przechodziłem właśnie obok wtedy Patryka, poszedłem na security i tam było ciało.
Czekaj, czekaj, czyli skąd szedłeś gdzie?
No, że szedłeś do elektryka, to mogłeś iść, nie? Gdzie chodzi mi o to?
A ty szedłeś skąd do y, kamer?
Ja y, od elektryka.
I nie mijałeś go?
Byłem, znaczy... Y, kogo?
No w sensie i Patryka mijałeś tam normalnie, tak?
W Lower Engine, tak. W Lower Engine były zamknięte drzwi i się wtedy z nim minąłem.
Mhm. Nie wiem, jakby ja byłam totalnie po drugim, drugiej stronie.
Tak było.
Ja byłam w nawigacji i do O dwa czyściłam liście.
Powiem tak. Nie chcę tak od razu Patryka wyrzucać, ale jeśli teraz kogoś nie wyrzucimy, a wtedy źle podjęliśmy, że Shomi jest, no to mamy teraz G G.
A Patryk,
To ja bym
Więc musimy w kogoś
widziałeś tam
zagłosował na
strzelić.
może z tych, przy tych kamerach kogoś?
Patryka.
Kogokolwiek, nie?
Patryk.
Ja po, po,
On powiedział, że on...
Ale tak poza tym...
piętnastu, po piętnastu sekundach.
On napisał, że szedł do elektryka.
Fajnie, fajnie. No dobra, wojaki, gdzie skończyłeś grę?
W Medbayu.
W Medbayu też blisko, ale... No
A
Ej, to jest
dobra.
gdzie było ciało?
podejrzane, bo z kamerki mo z
Powtórzysz?
W na, na kamerach.
kamer można pójść. Szybko można pójść tam.
Dobra.
Kurwa, no drogim jebie, no. Yy, amatorka, gdzie skończyłeś grę? Od tego zacznijmy, nie?
Ja po piętnastu sekundach wstałem i poszedłem do admina.
No ciekawe.
I byłeś w adminie, dobra. Filip?
Ja przechodziłem obok community.
No nie wiem, ja głosuję na Patryka, no napisał, że szedł do tego.
To ja też.
No z drugiej strony, no jak go nie wygłosujemy, a wtedy powiedzieliśmy źle, że jest Shomi, to z G G, więc musimy kogoś od razu wyrzucić.
Może jak to był self-report, nie?
Jeszcze zamieszaliśmy, dobrze.
No tak czy siak, jeśli on nie jest, ani Shomi nie był, no to mamy G G.
Nawet za, za śmierci Shomi po ciebie wróci, nie? Dobra, zobaczmy, niech się rozejdą. Dobra, niech się rozejdą. Sabotaż. Coś w security.
Mhm. Można sabotować. Naprawcie. Mhm.
<laughs> Dobra, kurwa, ja byłam z Kajto.
Okej. Tak, all the time byłem ze skoczną.
Gdzie było ciało?
Dobra, to jest y, tego. Y, Oluś. Bo specjalnie wygłosowałem wtedy Patryka.
Czemu? Calutki czas byłem z skoczną.
Ze mną.
Dobrze idzie, dobry plan idzie cały czas, dobrze to.
Całą grę.
Bo jaki byłby community? Bo jaki był...
A jeden już na pewno wypadł, bo byśmy...
Ale na pewno jesteś albo ty, albo, albo jest Wojaki, albo jesteś ty.
Nie.
Nie ma opcji, żeby to był ktoś inny.
Albo on, albo Wojaki. No.
Nie ma opcji.
Niemożliwe, że to ja jestem, bo na początku zamknął mi drzwi ktoś w kafeterii.
Dlaczego?
Ja dopiero szedłem do weaponsów i
No.
To chyba siądzie.
do tego nawigatora, żeby zrobić questa i do Shieldsów.
Gdzie poprzednią grę skończyłeś, przypomnij mi.
Wojaki, gdzie byłeś?
Ja w community, żeby iść do questa. Tam do Shieldsów.
Ale w poprzedniej.
No mówię, w community, żeby pójść do Shieldsów.
Community. Hmm.
Ja w ogóle nie szedłem na lewą stronę.
Dobra, Wojaki, gdzie byłeś?
Ja byłem...
Jak dla mnie Wojaki, nie? No bo wtedy było...
On był w community.
W tej grze skończyłem w community z Filipem.
Tak, widziałem go.
Szliśmy w stronę storage'a.
Tak.
No tak, a w storage'u było ciało, nie? Kto? A Filip, pamiętasz, kto przyszedł ze storage'a?
Ale ja nie patrzyłem, bo ja z góry.
Czy ty? Ale on przyszedł do strony storage'a, czy ty?
On z community wyszedł. Z community wyszedł.
Ciekawe, kogo zagłosują.
On z community wyszedł. To też wojaki.
No, powiem tak o, ja ze skoczną jesteśmy, powiedzmy, że czyści, no bo nie, mo nie może być nikt z nas.
Ja bym powiedział, że wojaki.
<laughs> To jest kurwa taki strzał, nie?
No, task też też. No, nie jest strzał, bo w poprzedniej grze na przykład Wojaki też był blisko trupa, a na przykład Filipa był Filip był po drugiej stronie mapy, nie?
No.
To jest też.
No to myślę, że Wojaki w takim razie.
A on wtedy był w medbayu i mógł po prostu się tepnąć.
Ale...
Broń się, kurwa.
No jak
Dobra, ale jak zgasło
Mówiłem, też.
dla mnie tak.
światło, to przez chwilę cię nie widziałam, Kajto. Powiedz mi, czy mm, ktoś szedł obok ciebie może wtedy?
Broń się, wojaki, kurwela, broń się.
Ktoś za tobą szedł?
Nie, no cały czas obok ciebie, bo stwierdziłem, że po prostu nawet jak jesteś killerem, to i tak nie zginę, <laughs> bo mnie zabijesz.
<laughs>
Cały czas z tobą chodziłem.
No dobra, ale to w sumie racja jest, no.
Mówię, wybrałem sobie partnera i z tobą chodziłem.
Ale ja bym powiedział, żebym albo Olusia, albo Wojakiego. To są dwa.
No ale dlaczego jak ja byłem cały czas ze skoczną?
No to Wojaki w takim razie.
No nie mogliśmy zabić.
Wojaki, broń się, proszę cię,
Szczerze, bar- bardziej mi śmierdzi Wojaki niż
Światło zgasiła,
proszę cię.
Kajto, chociaż,
powiedziała.
Powiedz, że to nie
No ale
chociaż gada na
mogło być ja.
no razem naprawialiśmy od razu.
nas może.
No i nie miałem czasu zabić nikogo. Co ty, tak o zabijam? Dwie sekundy?
Dobra, wierzę ci, ale...
Dobra, moi drodzy, Wojaki.
Dobra.
Ale to tak...
G G.
G G.
G G.
G G?
Kurna!
Ale ty jesteś wojaki pierdoła straszna, jak ty
No.
Wiem.
nic się nie odzywasz. Ej, już Filip chciał głosować na Kaja, na tego.
Nic się nie próbował.
Przecież o, jeszcze tak ci dałem taką możliwość, bo powiedziałem, że to nie jestem ja, jest ten shapeshifter.
No wiem. Ej, ale wytłumaczcie mi.
Jezus, nawet mi Matis uwierzył na czacie, tak?
Przecież, przecież cię wywaliłem.
Ej, ale wytłumaczcie mi jedno.
No ja wiem, ale mi uwierzyłeś na czacie, że nie ja.
No i co?